Halo, halo, hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Kacperrot, witam was w kolejnym odcinku Gotuj z Kacperrotem na moim kanale. Tak, wiem, długo nie było tej serii na moim kanale, ale słuchajcie, od czegoś znowu trzeba rozpocząć. W dzisiejszym odcinku przygotuję makaron ze serem, ale czekajcie chwilę. Coś tu się nie zgadza.
Ja tak mam gotować?
Czekajcie chwilę. W tym stanie mogę już gotować.
No powiedzcie, że ładnie nie wyglądam. Zwrotu bądź reklamacji nie przyjmuję.
A teraz przejdźmy już do składników.
Do przygotowania naszego makaronu ze serem potrzebujemy twarogu, ja mam akurat tłusty, firmy X D. E, może być również półtłusty. Makaron możecie dać jaki chcecie, ja akurat dam rurki, oczywiście również firmy X D. Mam jeszcze taki jeden zapasowy, takie frafocle firmy Daisuba. E, do tego masełko do rozpuszczenia firmy również X D. Kurde, jakaś popularna ta firma. Cukier, sól, a jeżeli ktoś lubi, to również cynamon.
A jeżeli jeszcze Ty nie zasubskrybowałeś kanału, zasubskrybuj go, kliknij tutaj ten czerwony przycisk tam na dole, żeby nie ominęły Cię następne materiały. Przechodzimy do gotowania.
Do jakiegoś garnka nalałem wodę, teraz go daję, żeby się gotowała woda, tak żeby się woda zagotowała. I czekam. I w ogóle wybierzemy makaron. No weźmiemy chyba rurki, co? Frafocle? Nie. Dobra, rurki. Postanowione. Tak mniej więcej po minucie gotowania dosypuję łyżeczkę soli. I czekam, aż się woda zagotuje.
Ok, słuchajcie, teraz od, odmierzam mniej więcej tak pół kilo makaronu. No dobra, może trochę mniej, tak trzysta pięćdziesiąt, a w międzyczasie nasza woda się zagotowała. Teraz wsypuję tam makaron i za chwilę przejdziemy do sera.
Ok, słuchajcie, mały fail, dałem trochę za dużo makaronu, ale musi-, wymieniłem miskę i już jest dobrze, e, miskę, garnek. I co chwilę ten makaron mieszam, żeby się do dna nie przylepił. E, woda jest posolona. Mówiłem to wcześniej, czy nie? Chyba tak. A teraz zaczniemy robić nasz ser. Będziemy potrzebować dwieście pięćdziesiąt gram.
E, teraz będę roztapiał masło. Kroję, ile tutaj mam w tej kostce? dwieście gram. To kroję tak mniej więcej sto pięćdziesiąt.
Tak na oko, to jest tyle. I roztapiam. I przechodzimy do sera. E, teraz zaczynam robić ser. E, daję tutaj do miski
Twaróg. Dodaję mniej więcej tak dwie łyżeczki cukru oraz łyżeczkę cukru waniliowego. Będę tu miał łyżeczkę. Dobra, powiedzmy, że tyle, bo więcej nie mam. Teraz nie wiem, czym to sobie zrobicie, czy ja to zrobię puczkiem, takim do ziemniaków, no bo po prostu nic innego nie mam i muszę go upłuczyć, no i tak połączyć składniki.
Nasz makaron już się ugotował, jest, ma idealną konsystencję, przed chwilą próbowałem. Teraz muszę go przecedzić przez durszlak.
Jeszcze po łyżkę, żeby wszystkie poszły na dół. I teraz pod malutkim strumieniem muszę ten makaron przestudzić.
Jest bardzo
Weź.
Kasia.
Teraz do kolejnej miski daję ser oraz makaron i muszę to razem ze sobą wymieszać.
No.
I teraz to mieszamy. No.
Ok, słuchajcie, nasze masło się roztopiło.
Teraz muszę je dolać do makaronu. No, no nie całe. Tak, żeby po prostu polać. I to wymieszać.
Ok, słuchajcie, wyłożyłem porcję na talerz, teraz polewam ją masełkiem.
Tak leciutko.
Teraz posypuję cukrem.
I słuchajcie, może apetycznie wygląda, albo i wygląda, sam nie wiem. Ale jest bardzo dobre i smaczne. Jak ktoś chce, może jeszcze cynamonem posypać. Jak kto lubi.
A jeżeli jeszcze Ty nie zasubskrybowałeś kanału, zasubskrybuj go, kliknij tutaj ten czerwony guzik tam na dole, żeby Cię następny film nie ominął. A więc to już tyle w dzisiejszym odcinku. Możecie komentować, lajkować, subskrybować. Wyczekujcie następnych odcinków Gotuj z Kacperrotem. Ja się z Wami żegnam. No i cześć! Wbijajcie na mojego Instagrama, gdzie nazywam się Kacperrot.